A little hasty with that gun, kid. What is it you plan on doing?
What I have to do.
Cześć wszystkim, jestem Chiro, to jest kolejny odcinek z The Evil Within The Consequence. Ostatnim razem, tak, <laughs> udało mi się otworzyć ten safe. Nie było to zbyt trudne. I tak, jak pamiętacie, ostatnim razem męczyliśmy się z obrazami Ruvika, które emanowały latającym expem, które chciało kontrolować Lesliego, ale udało nam się go na szczęście uratować i teraz on chce nas wciągnąć gdzieś w mroczną otchłań. Czego od nas chcesz?
Is it over?
Czego od nas chcesz, drogi Leslie? Obawiam się, czy to nie jest już, czy nie jesteśmy już na półmetku praktycznie. Na szczęście nie było Laury. Na razie.
I hope that bastard doesn't come back. For your sake, Leslie.
Znaczy, raz Laura się pojawiła, mam nadzieję, że nie będziemy jej mieć w formie bossa. Bo tego ja bym nie przeżyła po prostu. I co, mamy chronić Lesliego? Tak? Na razie. O, tutaj jest... Tu jest plac zabaw! Jej! Pohuśtamy się? Tak, wszyscy pamiętamy tę scenę z podstawki.
Leslie can go home? Can take the train all the way home?
No, Leslie. Not today.
You'll protect me?
Yes, that's my job.
Good, good, good. When I get home, they'll be surprised.
Co tu się dzieje?
It's not your fault. I'm sorry.
Stop! You're making a terrible mistake.
You don't understand. You don't know what he'll become.
We know exactly what he'll become. That's why we need him.
You don't understand what Ruvik is after.
Ruvik is a corpse.
He's after Leslie.
And so are we. And you're more afraid of him than us?
Don't patronize me. I have orders, but I can't let him have this boy. Leslie is the only one who can...
What the fuck tu się stało? Ktoś mi to wyjaśni? Bo ja tak trochę nie rozumiem. Aha, fajnie nam... Czemu latarka nam nie działa? Czemu latarka nam nie działa? Co to ma być? No tak. Z czego chcesz celować, skoro nie masz naboi, moja droga? Co to ma być? Możemy tędy wyjść, czy tak... Czy tak nie bardzo? No nie możemy wyjść. Trudno. Ale mamy kiciucha, to sobie zapiszemy, bo coś czuję, że tu będzie grubo. Miau. Okej, dobra. Tak, pogłasz mruczka. Dobra, zobaczymy, co nas dalej czeka. Tam ktoś... Jezus Maria, myślałam, że tam ktoś stoi. <laughs> Naprawdę bardzo się boję, co nas tam czeka. Nie mamy naboi. Mamy pistolet, ale nie mamy naboi. Jestem ciekawa, czemu to ma służyć. Czy to jest po prostu taki magiczny straszak, czy w magiczny sposób pojawią nam się naboje. Halo! O, to jest szpital. I pełno wieśniaków. I Leslie. Albo nie Leslie. Może po prostu Ruvik, który...
Oh, shit. He's too far gone. I've got to stop him.
Ta Ruvik przejął kontrolę nad Lesliem. Dobra. Wiesz co, może weź ten pistolet, mimo że nie masz naboi. Tam leży martwa pielęgniarka. Tutaj nie ma nic, dobra. Może się wychylimy. I miejmy nadzieję... Jezu! Gdzie są jakieś naboje? Bo ja się bardzo boję. <laughs> Hehe, ale zrymowałam. Nie. Nie ma mnie. Idź sobie, śmierdzielu. Coś jeszcze masz mi do powiedzenia? Nie. Zostaw mnie.
Idź sobie. Dobra, on poszedł. Idziemy dalej. O, mogę tam przejść. Dobra. Skoro mamy taką możliwość, to sobie skorzystamy. Tylko że to nam nic nie dało. Kurde. Dobra. Wyłaź, Kidman. Oj, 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 idziemy się schować. Szybko tutaj. Idź za filar. To jest. Tak. Gdzie są? Ojej, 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 nie. <clears throat> Nie macie. Dopóki nie znajdę amunicji, ma was nie być. Weź to. No ciekawa jestem naprawdę, co nam to dało. Mamy pistolet, a nie mamy nigdzie naboi. I to jest po prostu, no... Nie, nie. Nie, nie, nie. Wieśniaku, idź. Idź. Tam. <laughs> Dobra. Może tu będą naboje? Powiedzcie, że tak nie, tu są tylko martwe pielęgniarki. Martwe pielęgniarki. Nie mogę tam wejść? Wejdź tam, Kidman. Co z tego, że wieśniak cię blokuje? Wyłaź. Zostaw mnie. Uff.
Answer our questions. What are you afraid of? What could haunt you so? What could you need that only we could be the ones to fill it? Was your waste of life something you wish to return to? Are you not grateful for what we've done for you? We let you into our circle. We gave you a new life. Why will you turn your back on us? Why will you not stand with us?
Ty weź, Illuminati. Długo się tak będziesz jeszcze śmiał. Może ja mam coś tu zrobić? Może mam tu iść? Nie. Mam do ciebie podejść?
Ups. What the fuck tu się stało? I okej, dobra, poczekajcie, za chwilkę wrócę. Dobra, już jestem. Jestem naprawdę ciekawa, co tutaj się stanie. Jeżeli... Znaczy, ja mogę tylko podejrzewać, o co tu mogło chodzić. Ale nie chcę za bardzo tu swoich teorii... Mam punkt kontrolny. Swoich teorii wysnuwać, bo mogą się okazać błędne. No zobaczymy. Aha. Leslie? Leslie! Tak. Leslie, co ty combination? Combination celebration. Tu mogę? No. Nie mogę! Nie mogę, bo to jest plastikowe i oczywiście nie przejdę, mimo że to jest zasłonka. Dobra. Co my tutaj mamy? Ciekawe jestem, czego się tutaj dowiemy. Mamy jakieś żywłoki. A to nadal działa, nie wiedzieć czemu. O, tu będziemy musieli poświecić naszą magiczną latarynką. Dobra, zaraz. Ja chcę obejrzeć zwłoki. Give me zwłoki. Dobra, tutaj nic nie ma. Prosektorium. Tu też są zwłoki. Dobra.
The patients are dying when connected to the machine? What are you implying, Jimenez?
After what you did to him, now all of this is just conjecture. But it's as if Ruben's consciousness remains trapped inside STEM, and he's attacking anyone attempting to enter.
This is inexcusable. We need to get around this. We can't have come all this way for nothing.
Ruvik. He was in STEM all along.
Co się dzieje?
Well, he's not gonna get me.
No cóż, to wygląda, to mi bardzo przypomina The Ring. To mi bardzo The Ring przypomina. I tak, poczekajcie chwilkę. Muszę coś sprawdzić. Dobra, już jestem. Okej, dobra, to idziemy tutaj do tej magicznej windy. Bang.
Wolniej nie można, prawda? Widzę głowę, a nie, to <laughs> są papiery.
But why Leslie? What makes him special?
Leslie was not always like this. He became catatonic after a traumatic experience as a child. His family was murdered in front of him. The data would suggest that brainwave synchronization with Ruben correlates to specific trauma. In this case, Ruben's own loss of family.
This will not do. We need something else at the core. Something more acceptable to a whole range of people.
A to ciekawe, nie wiedziałam, że... Te dźwięki. Nie wiedziałam, że dlatego Leslie jest tak z Ruvikiem kompatybilny bardzo, że przez to właśnie, że miał taką bardzo smutną przeszłość. Biedny Leslie. Naprawdę, no ale rozumiem teraz, dlaczego on jest właśnie tak z Ruvikiem kompatybilny. Z jakiegoż to powodu. Czemu tam się tak ciemno zrobiło? Boże. Boże, Boże. Boże nie pomoże. <laughs> Bo to jest The Evil Within. Tyn, tyn, włącz. Tajna taśma? Tajna taśma!
They grow impatient with our progress and demand briefings on the development process. At first stressing the results, but now they work off a timeline based on their needs. Typical bureaucrats. I've been pushing Ruben, but he's retreated further, doing his research at home and refusing to come to the lab unless it's directly working on our STEM prototype. I am feeling uneasy, and no doubt Mobius is looking on us with question.
No cóż. Dobra. Idziemy dalej. Cóż tu mamy? Tutaj nie ma na razie nic. Ta krew nie podoba mi się bardzo. Tu jest za duża przestrzeń, ale może... Jest ślimaczek! Ślimacku! Ła! Coś my tu mamy. Aha, kolejny model. Tym razem Sepcia jako ten, no. Boże. Sebuś jako wieśniak. Tu jest dużo krwi, bardzo dużo krwi. I to mi się nie podoba, bardzo nie podoba. Oh yeah, nie podoba mi się bardzo to. Cóż my tu znajdziemy? Hello. Słyszę miejsce, w którym mogę... Aha, dobra, tu będę mogła coś zrobić. Wow. Czy tu coś... O, to jest prototyp STEM, widzę.
Tu jest STEM, ale na razie ja z nim niewiele zrobię. Niewiele z nim zrobię. Więc muszę go zostawić i zrobić to. Czekajcie, sprawdzę, czy mi Fraps niczego nie odwala. Okej, już jestem i... Wow!
We need someone rational inside STEM. Potentially that person could neutralize Ruben. I mean, Ruvik. With my knowledge of the system, I may be of some...
Absolutely not. We can't afford you complicating this any further. We will prepare one of our own.
Sending someone inexperienced, we can't even be sure they can come back.
Then it will need to be someone expendable.
Expendable. So that's how you see me.
Nie.
I trusted you.
Nie! Where are you? O, mamy model STEM. Where is Slenderman? On może być teraz wszędzie. Pewnie jest tam. Spisany na straty. Czyżby chodziło o Kidman? I WoW. Szukamy Slendermana. Szukamy Slendermana. Tu go trochę widać. Chyba że to nie on. Kurde. Where is Slenderman? Tutaj? Nie. Slenderman. O, trupopodajnik. <laughs> Where is Slenderman? Szukamy Slendermana. Pewnie jest tu. Tak. Tu jest Slenderman. Wow.
What the hell? Where am I now?
Człowiek piła! On tu zaraz będzie. Wyłącz to. Punkt kontrolny. Ja niech. Nie!
Bastion was here?
Sepcio. O Jezu, boję się.
Tak bardzo się boję, jak on mi tutaj wylezie, to będzie bardzo źle. Dobra, niby go tam nie ma. Nie ma tutaj zdradliwej linki. Zajebiście. Hello. To jest ten korytarz, gdzie uciekaliśmy przed panem Piłą. Wow. O. Dobra, jego tam nie ma. Na razie. Jezus Maria, jak on mi tu wyskoczy. Nie. Dobra, biegniemy. Nie. Nie. Wynocha. Nie ma go? <laughs> Nie ma. O, całe szczęście. Dobra. A tu co mamy? Wow. Lampa zagłady. Dobra. I tu możemy iść, ale możemy iść też nie. Tu nie możemy, dobra.
Do whatever you want. You're not gonna stop me!
Wróciliśmy do punktu wyjścia i pamiętacie, nie mogliśmy otworzyć tych drzwi wcześniej. Kurde, ciekawe. Wróciliśmy do lokacji z The Assignment. Dobra, gdzie znikł nasz Slenderman? Punkt kontrolny, dobra, tam się coś błyska. I chyba musimy niestety tam iść. Dobra, idź Kidman. Tak, to są lokacje z The Assignment. Wyjdź. Wow. Myślałam, że tu ktoś stoi. O? Wieśniak. Z bronią.
Po co ja wybieram broń, skoro nie mam amunicji? Co to ma być w ogóle? Co? What the kurde fuck. To jestem trochę w dupie. Nie mam amunicji. A tam są wieśniaki z amunicją. Czemu my się wracamy do punktu, kurde, wyjścia? Tego to ja nie wiem. Ciekawe, czemu to służy. Co gorsza, ja nie widzę tych wieśniaków. Ale ich słyszę. Czyżbyście byli tam? Czy tam w ogóle coś jest? Czy tam warto iść? Nie, chyba nie warto. O nie! Nie, nie, nie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Idź sobie. Idź, idź w dupę. Dobra, może bezgłośnie go. Może go nie zabijemy. A ja mam chyba amunicję zdobyć. Albo pistolet. Amunicja albo pistolet. Jedno z dwóch. Jedno z dwóch to na pewno. A to ci zagwozdka. Dobra. Wow. Tylko się nie... O nie, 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 nie. Idź. Idź tam, idź tam. I sobie tam zostań. Zostań tam, zostań tam, zostań tam. Nie. <laughs> Pęknęli.
All right. Enough of this shit.
Dobra. O, czy ja mogę? No.
Ugh, damn it!
A, ha, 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 ha. Dobra, bierz to. I raz, i dwa. <laughs> Dobra. Przeładuj. Ło, tam jest zombiak. Może gdzieś tu jeszcze jest jakiś ammunition. To sobie byśmy ją zabrali. Możemy? No nie bardzo, dobra. To wracamy się tutaj. Raz, dwa. <laughs> Kidman się... Aj, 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 aj. Co wy jak Chuck Norris? Boże, zostawcie mnie.
<laughs> Idź sobie. Ała! Co to było?